Proszę państwa, co się dzieje? Przedostatni odcinek tej serii nam został, dziewiętnasty odcinek, witam serdecznie. I co? Dzięki, że nie kupiliście mi znowu myszki. Widzowie, na finał, tak bardzo was proszę, pięćdziesiąt tysięcy łap w górę i kupię sobie myszkę na finał tego sezonu i tej serii w ogóle, więc jak chcesz mi kupić myszkę, zostaw łapę w górę. Dzisiaj, proszę państwa, nie rozwal myszki, dzisiaj gram na myszce swojej prywatnej. Niestety, co to jest za myszka, nie mogę wam powiedzieć, jest to owiane tajemnicą. Może kiedyś się dowiecie. Natomiast dzisiaj pff, Simeon się cieszy, że zaczynamy ten odcinek. Ja również, proszę państwa, takie oto polarencjusze znajdziecie w sklepie Team Kaluch. Zapraszam serdecznie. Chronią nawet jak mocno dupniesz myszką i poleci jakiś odłamek, to wszystko złapie ten polar i nie uszkodzi twojego ciała. Zaufaj mi. A teraz zaczynamy odcineczek. Dobra. Proszę państwa, nie bez powodu przed chwilą widzieliście Simeona, on teraz jest na dachu. Mam dziś dwa wyzwania z komentarzy i trzy wyzwania z Discorda. Jak chcesz, to wpadaj na Discorda. Jak widziałeś wczoraj moje ogłoszenie, to wiesz, że mogłeś napisać fajny komentarz i się znaleźć. Czemu jak cię nie ma tutaj, to znaczy, że napisałeś słabe wyzwanie, gościu mój malinowy z Discorda. Pozdrawiam wszystkich Discordowiczów, zapraszam serdecznie, proszę państwa, ale teraz niemożliwe wyzwanie. Kanapka z Podlasia napisał ten komentarz, albo napisała. Wywróć się tak postacią, aby stała na głowie. Bez kitu. Tak sobie stwierdziłem, że ani tutaj nie ma czasu, ani nic, więc dajemy sobie cztery minuty na to, żeby tak zragdolować postać, a żeby chociaż sekundę stanęła na głowie. Bez kitu. Faktycznie to może wydawać się być niemożliwe, ale spokojnie. Simeon to twardy gość, twardą ma banię, jak niektórzy yy, w ostatnimi czasy. trzy, dwa, jeden, nie tracimy czasu. cztery minuty, proszę państwa, rozpoczęło się. Liczymy, dobra, jak tu się wydupić, tak, żeby kurde spaść na głowie. Spokojnie, mam na to plan. Dobra, Simeon, to nie jest jednak dobry pomysł. Dawaj, wstawaj, gościu, może tutaj, moi drodzy, trzeba po prostu tego ragdola. O kurde, on spadł na plecy, dobra, czyli trochę za wysoko byłem. Będziemy testować gościa, dziś go maltretujemy niestety, dobra, za bardzo. Ja pierdzielę, mam dziś super wyzwania, to jest chyba jedno z najgłupszych, ale ich najcięższych do zrobienia. A jakby właśnie zrobić to w ten sposób, od barierki się odbić, ja mam plan, poczekajcie. Zrobić coś takiego? Nie, dobra, Simeon, ja pierdzielę, nie o to mi chodziło. Uwaga. A! Było na głowie, nie było. Dobra. I teraz? Na głowę ląduj, ku... Dobra, nie stałem na głowie. Przyjmijmy, że postać musi być w miarę wyprostowana na tej głowie, aczkolwiek czy to jest w ogóle do osiągnięcia, tego nie wiem. Kurde, dwie minuty trzydzieści, jak to leci szybko tak? To kurde, nie mogę nawet się... O! Nie było, ja pierdzielę. Widzowie, nie, dobra, jednak myślałem, że uda mi się to jakoś...
To było dosyć bliskie, aczkolwiek nie o to nam chodzi. Chodzi nam o zblokowanie postaci mimo wszystko. Dobra, ma, mam, mam plan. No ja pierdzielę! Nie chcę rozwalać myszki, nie chcę się wkurzać. Weź skocz tu i się oprzyj, chłopie, o tę ścianę, no. Kurde, no co ty robisz, frajerze? Ja pierdzielę, mnie to irytuje już strasznie. O dobra, tutaj, tu jest taki róg, w którym moglibyśmy wpaść. Dobra. Czy to było? Dobra, to nie było sekunda, ale jakbym idealnie trafił tu do rogu, to jest szansa. Czekaj ta. I spadli na głowę, kurde! Nie wiem, ile mi tam czasu zostało, minuta dwadzieścia. Jeszcze jest szansa, żeby pod... Dobra, mam plan, uwaga. Kurde, jak tam wpadnę głową, głową do przodu, to mamy to. Coś takiego. czterdzieści cztery sekundy, to jest ostatnia szansa, ja już nie zmieniam lokacji. Znalazłem idealną lokację. Kurde, Simeon, nie tak. To powinienem zrobić z tej strony tu. Skok. Co jest? Jak to wyłączyć? No clipa jak już włączyłem. Nie, no... Jak to wyłączyć, dziadostwo? Jak ja to zrobiłem przed... No i muszę resetować G T A. To wyzwanie to takie dwa na dziesięć było, nie podobało mi się. Faktycznie jest ciężkie. Lećmy dalej. Żeby sobie to moją porażkę troszeczkę osłodzić, mam dla was fajnego stila, widzowie. Moi drodzy, jakby nie patrzeć, to coraz bliżej święta. Ja już zacząłem skupować powoli prezenty dla najbliższych. Może wam pokażę, co kupiłem Madi na przykład. Mam te rzeczy ze sobą, kurczę, żeby się pochwalić, a może się ktoś zainspiruje też. Madzia jest kwiatkarą, jeśli tak to mogę nazwać. Kupiłem jej taki oto kwiatek z ładnym po prostu, nie wiem jak to nazwać, to statyw na kwiatek? Kwietnik. O, dla mojego taty kupiłem taki sweterek na święta. Myślę, że mu się spodoba. Dla Wiki jak na razie mam tylko skarpety, proszę państwa. Wiem, że są dwie różne, ale po prostu takie one są w komplecie. Motyw kosmiczny, jest statek, a tutaj gwiazdy. I mam jeszcze perfumy, ale tak sobie stwierdziłem, że w sumie będzie ciekawe, jak przy was wylosuję prezenty dla mojej mamy, na przykład dla Wiki. Zobaczymy, kto wylosuje perfumy. Przygotowałem sobie maszynę losującą, więc proszę państwa... Pierwszy los. Pewnie widzicie albo nie, ale jest tu napisane tata. Tata już ma sweterek, a tu kurczę jeszcze padną mu perfumy. Pytanie jakie? Adidas. Tak więc wzbogacam swój prezent dla taty o perfumy Adidasa. Proszę państwa, kto jeszcze będzie szczęśliwcem, który dostanie perfumy ode mnie? Mama, jak pięknie. Dla mamy jeszcze nic nie mam. A dla mamy, proszę państwa, Bruno Banani. Pięknie, proszę państwa. Myślę, że mama będzie zadowolona. Swoją drogą. Zbliża się Black Friday. Jeśli szukacie super pomysłu na prezent w postaci perfum, to Rossmann ma dla was, moi drodzy, ofertę specjalną. W Rossmannie na Black Friday przeceny perfum znanych marek Mexx, Adidas, Bruno Banani, proszę państwa, i wiele więcej dostępnych oczywiście pod linkiem w opisie. Jeśli szukacie pomysłu na święta, warto pomyśleć o tym już teraz, ponieważ teraz możecie zaoszczędzić trochę kasy. Wszystkie szczegóły dotyczące promocji znajdziecie oczywiście w opisie, dlatego serdecznie was zachęcam. Pierwszy link w opisie, sprawdzaj to byczku i ogarnij prezent dla swoich najbliższych. Widzowie, ja się bardzo cieszę, że teraz trochę poszedłem po rozum do głowy i zacząłem ogarniać prezenty dużo wcześniej, przez co nie będę biegał w ostatnim tygodniu przed świętami i stał w kolejkach, prawda, w sklepach. A teraz sobie na chillku wszystko ogarnę i jeszcze mam jeden problem, nie potrafię pakować prezentów, więc chwilę mi zajmie zapakowanie tych perfum, ale moi drodzy, mam czas.
Zapraszam was oczywiście do linku w opisie, a teraz wracamy do odcinka. Dobra, proszę państwa, wyzwanie numer dwa. Jeszcze z YouTube'ka komentarz. pięćset dziewięćdziesiąt siedem lajków ma. Przejedź cały Vinewood, nie zatrzymując się, jadąc powyżej osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, nie rysując auta. Żadnej ryski na karoserii, proszę państwa. Vinewood Hillsy, czyli bardzo kręte uliczki. Całe Vinewood Hillsy. Wiecie co, ja se stanąłem tutaj obok szkoły. Vinewood Hills to jest ta dzielnica oczywiście, Vinewood tak zwane. Więc stwierdziłem, że jak sobie dojadę tutaj, no to znaczy, że przejadę całe. Można jeszcze się pokusić nawet o coś takiego. O, to tak jakbyśmy już wyjeżdżali z Vinewood. Jak przejadę to na tempomacie co najmniej osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, to wygrywam. Czy to mi się uda? Przekonajmy się. Jakiś zwrotny samochód mi jest potrzebny. Tutaj są jakieś samochody. Same suwy stoją. Ja pierdzielę, dobra, ale ile mam prób? Ktoś tu napisał, ile mam prób? Nie napisał. No to klasycznie mamy trzy próby chyba. Nie pamiętam, jak już to było, kurde, dawno tej serii nie nagrywałem. Teraz sobie cruise controla wbijam, widzowie, jak będę miał tylko osiemdziesiąt kilometrów, siedemdziesiąt siedem mało, osiemdziesiąt sześć, ja pierdzielę, dobra, spróbujmy. Gdzie ja powinienem jechać? Tutaj, bez żadnej rysy muszę przejechać, osiemdziesiąt cztery kilometry na godzinę, okej. Powiedzmy, że te trzy kilometry to będą najcięższe trzy kilometry w moim życiu. Dobra, Kaluch, skup się, chłopie. To jest do zrobienia, widzowie. Tylko że tutaj te Vinewood Hillsy to słyną z tego, że tutaj są tak kręte uliczki, że ja pierdylam. Jak chcę, tak jadę teraz, to może wam powiem, co z tą wieżą Eiffla. Oglądajcie w sobotę mój kanał, a się wszystkiego dowiecie, co się wydarzy. Dobra, osiemdziesiąt cztery, to jest jeszcze gituwa. Tutaj jest jeszcze, moi drodzy, chilleriada. Ja pierdzielę, no nie. Trasę, jaką wybrałem, wybrałem dosyć... A, randomowo! Najlepsze to jest, że żyję bez kitu. No dobra, ten zakręt będzie kluczowy. Tam było coś... A idź pan, kurde. Posypało się wszystko. Próbujemy raz jeszcze. dziewięćdziesiąt dałem, osiemdziesiąt dziewięć, no to ripuwa. Najwyżej zostanie mi jeszcze jedna próba nuba i muszę dać wtedy osiem dych faktycznie. Ale widzowie, ja jestem drive mistrz, więc powinienem dać radę. osiemdziesiąt dziewięć kilometrów, ruch jednostajny. Jedziemy. Znowu te pedy jakby oskryptowanie wyjeżdżają dokładnie tak samo jak wcześniej. Co jest? Tak samo chłop wyjechał. On jedzie cały czas na tempomacie. Pozdro. osiemdziesiąt dwa, widzowie. Ostatnia próba. To jest dobra prędkość, osiemdziesiąt dwa. Nie mogłem trafić w to osiemdziesiąt. Bardzo ciężko ustawić ten tempomat, ale teraz ja wierzę, że to się uda. Jak ten zakręt mi się uda tam przejechać, a mam najzwrotniejsze auto z tych wszystkich do tej pory, to powinno być git. No znowu wyjeżdża ten sam biały samochód, ale to jest oskryptowane wszystko. Coś się ewidentnie z moim G T A pobugowało, dobra. A pierdziele to...
Uff, jestem oazą spokoju, ale po tym wyzwaniu chyba znów nie będę. Proszę państwa, Discordowy Tupak napisał: przejedź dowolną mapkę parkurową. Przejdź dowolną markę pa- mapkę parkurową na najwyższej czułości. Zgaduję, że chodzi o myszkę, więc tak sobie myszkę odpaliłem, widzowie. To jest najwyższa czułość mojej myszki. Jak was będzie boleć głowa, to sobie przeskipujcie do kolejnego wyzwania. Ja postaram się zrobić wyzwanie w ten sposób. Ja pierdzielę, już widzę, że to będzie ciężkie. Jak ja nie mogę nawet sobie nakierować gościu. Weź, o dobra, w miarę kumam. Ja pierdzielę, dobra, nie będzie to łatwe. Nie mogę odwrócić postaci. O, dobra, może po prostu nie będę ruszał myszką. O, to też jest jakaś taktyka, tylko nie widzę. O, yy, krokodyl parkour. Normalnie nostalgia, bo tego peda kojarzycie pewnie. Czy ja właśnie zmarnowałem pierwszą próbę? Czemu moja postać aimuje, jak ja nie... Mycha main mi się psuje. Patrzcie, postać aimuje. O, dobra, odklikła się. Dobra, chyba za mocno ją potraktowałem, przepraszam. Dobra, próba druga, proszę państwa. Ale... No to są jakieś jaja. Kto pamięta odcinek z tym pedem i z parkurem, niech daje znać w komentarzach. Dobra, kurde, Kaluch, skup się. Discordowi ludzie mnie pokonali, niemożliwe to jest. Spokojnie, ogarnąłem czułość też. Po prostu praktycznie w ogóle nie mogę ruszać myszką. Wystarczy, że lekko ruszę i właśnie dzieje się to. Ale na szczęście, przy maksymalnej czułości nie trzeba... O kurde, skoczyłbym do tyłu. Nie trzeba aż tak używać myszki. Nie wiem, co ten pad tu robi. Ten krem do rąk. Widzieliście kiedyś takiego szczura? To jest szczur zabójca. Z tym szczurem mamy kolejne wyzwanie. Ja już się nie chcę naprawdę denerwować, chcę się dobrze bawić, więc proszę państwa, ruchliwa autostrada, chaos modzik co kilka sekund i wszystkie autostrady muszę przejść. Już czytam wam, o co chodzi dokładnie. Paralol cztery pięć pięć. Przejdź przez autostradę na chaos modzie jako szczur próby trzy. O, jeszcze nam się kamera odwróciła, dobra. To będzie ciekawe. Spinning kamera, bez kitu. Proszę, żebym nie umarł. Ja pierdzielę, jadą obok mnie samochód. Byłem w połowie. Całkiem niezły wynik w sumie. Chaosik ponownie i biedny szczurek, który próbuje przejść przez ulicę. Proszę państwa, jak tylko się pierwszy efekt włączy, to ja ruszam. Uwaga. First person. Akurat na szczurku to zbyt wiele mnie nie zmienia. Dobra, proszę, byleby wyczuć dobry timing, żeby mnie nic nie rozjechało. Czy ja wykonałem chociaż jedno wyzwanie dzisiaj? Nie wykonałem nic, ale idzie dobrze teraz, proszę nie. Tak jest! <laughs> Proszę państwa, chociaż jedno wyzwanie, chociaż raz się do mnie los uśmiechnął i ten oto mały kurczy zawodnik wykonał wyzwanie. Czy to jest pierwsze wyzwanie, które ja dziś wykonałem? Jezu, ale tragedia. Kolejny odcinek to koniec serii, finał, więc muszę się postarać, żeby trochę więcej tych wyzwań wykonać. Dobra, widzowie, udało się, więc przechodzimy do ostatniego wyzwania Discordowego.
A ostatnie wyzwanie brzmi: weź Torreadora i na bugu z Infinity Boost wyląduj w basenie na Vinewood Hills, zacznij na lotnisku, na rampie przy parkingu. Liczba prób nieograniczona. Ja myślę, byczku, że ograniczona do trzech. Rampa przy parkingu, Torreador. Niestety jak próbuję zrespić Torreadora, to mam invalid model, jak zwał, tak zwał. Co oznacza, że nie wiem, czemu się nie chce wczytać. Ale jest to samochód z takim silnikiem odrzutowym i musi mieć Infinity Boosta. Więc równie dobrze mogę sobie wziąć Voltika numer dwa, proszę państwa, i będzie, wyjdzie na to samo. Rozpoczynam sobie z rampy i po prostu muszę na buście dolecieć do jakiegoś randomowego basenu w Vinewood Hillsach. Czy to jest do zrobienia? Przekonajmy się. Mamy Infinite Boosta. O nie, Infinite Boost się jednak skończył. Dobra, ponówmy to. Dobra, gajsówy. Let's go, ja pierdzielę, ale rotate'a złapałem. Dobra, ale mogę, mogę mniej więcej sobie kontrolować. Patrzcie, mogę latać na Infinite Boostie, ale to jest kozackie. Szkoda, że tak nie ma w realu, że te funkcje nie mają takiej opcji, żeby sobie tak polatać. Dobra, jestem już dosyć wysoko. Ustabilizujmy ten lot, trzy próby. Jakiś randomowy basen na Vinewood Hillsach. Czy to jest do zrobienia? Przekonajmy się. Wydaje mi się, że jest, ale trzeba naprawdę dobrze wymierzyć. Kurde, czasami ten boost mnie denerwuje. Nie potrafię nim latać. To jest dobry strzał. Teraz kontrolujemy to. O, ty, bo ja spadam. Ale mogę sobie podlecieć w każdej chwili. Bez kitu, jak się trzyma E, to cały czas leci na buście. Dobra, ale teraz weź tu, chłopie, traf do basenu. O kurde, dobra, trochę mnie zwiewa, proszę państwa. Nie jest to dobry znak, ani trochę. U. Dobra. E! A kurde, nie trafiłem. Byłem blisko, ale nic z tego. To musi być clear shot. Yo, teraz wyszedłem przepięknie. Kurde, ale fajnie można stabilizować ten odrzutowy silnik, nie? Ciekawe, ile to pali. W Polsce jakbyś użył taki odrzutowy silnik, to... O kurde, to byś się nie wypłacił, gościu. Dobra, czy... Czemu... Nie widzieliście tego, widzowie. Zacząłem gadać o cenach paliw w Polsce i stało się to. Czemu znowu powiedziałem to, to dziwne zdanie i znowu mnie odwraca? Co jest? Czy ja wskoczę do basenu? Bardzo bym chciał. Lecę teraz w dobrym kierunku, Imo. Tu jest jakiś basen, tu jest basen pod nami, ale to miało być na Vinewood Hillsach, dobra. Ekstra, kurde. Fokus, fokus, fokus i tylko subtelne ruchy skręcania. O, tym się steruje jak samolotem. Albo i nie. <gasps> Yo, ale widok! Patrzcie na to, samolot pasażerski leci obok mnie. Wyprzedziłem go. <gasps> Zaraz bym się w niego wdupił. Dobra, ale zbliżam się do Vinewood Hillsów i do basenów bogatych Amerykanów. Okej. Trochę przeleciałem. Kurde ty, bo ja zaraz do bazy wojskowej dolecę. Nie podoba mi się to. Reverse!
Yy, nie chciałem zawiesić G T A. Wybaczcie za tego rage'a, przerwało mi nagrywkę. Finał nie rozwal myszki challenge już pewnie za jakiś miesiąc, nie no może wcześniej. pięćdziesiąt tysięcy łap w górę, kupicie mi myszkę, którą potem wam rozdam i będzie to myszka, kurde, za tysiąc złotych. Zrobimy takiego potężnego boosta na sam koniec serii, tylko musicie wbić łapy w górę. Dzięki za dzisiaj i co, smutno mi, że wykonałem tylko jedno wyzwanie. Elo.